Evo Royal Hogsy są zbyt mocne, serio, ta karta to trochę przesada, a ja jako, że dzisiaj wyszła ta ewolucja, to pokażę wam trzy mocne deki właśnie z tą kartą. Zaczynajmy, na pierwszy strzał leci tani i szybki deck, mamy tutaj Evo Cannona, Evo Royal Hogsy, Loga, Ice Golema, Muszkieterkę, Ice Spirita, Guardsy i Fireballa. Bardzo szybki deck z kosztem trzech eliksirów i muszę wam powiedzieć, że tym deckiem to naprawdę grubo powygrywacie, bo jest on po prostu strasznie mocny. A zanim pokażę wam kolejne dwa deki, które na dzisiaj przygotowałem, to jeszcze tylko powiem, że na stronie clashgen kropka space możesz odebrać sobie właśnie Diamond Passa z Evo do Royal Hogsów, więc co, idealnie się składa. Żeby odebrać sobie tego pasa, musisz na tej stronie zagrać w jakieś proste gierki na telefon i to tyle. Za to właśnie dostaniesz Evo razem z pasem. A teraz już pozwolę sobie przejść do kolejnego deku, który będzie dosyć drogi, bo jego koszt to cztery przecinek trzy eliksiru i masz tutaj Evo Goblin Cage, Evo Royal Hogsy, Barbie Barelkę, Golden Knighta, zapisy, Flying Machine, Royal Recruitsy i Fireballa. Deck jest naprawdę strasznie mocny, macie tutaj dwie O P ewolucje, a do tego Champion i najlepszy spell w grze, jakim jest Fireball. Nic tylko lepić ten deck i ogrywać innych. No i teraz miejsce pierwsze, czyli deck z kosztem trzy przecinek dziewięć eliksiru i masz tu Evo Royal Ghosta, oczywiście Evo Royal Hogsy, Mother Witch, strzałki, zapisy, Giant Skeletona, Guardsy i Fishermana. Deck nie przekracza czterech eliksirów i jest naprawdę mega dobry, bo możecie tutaj w tym deku zrobić masę kombinacji, szczególnie jak puścicie na planszę Evo Royal Ghosta razem z Evo Royal Hogsami. Dobra, bratku, na dzisiaj to już wszystko, obserwuj po więcej, siemanko!